Po wykonaniu takiej ściany z płytek ceglanych można ją zaimpregnować. Nie jest to konieczne, ale niesie ze sobą kilka dodatkowych zalet w postaci na przykład tego, że nie brudzi się potem już ręka, czyli kiedy się oprzemy o ścianę, nie brudzimy, nie brudzimy ubrań. Na naszej stronie sklep kropka regalia kropka e u są takie impregnaty, są to impregnaty na bazie wosku, biodegradalne. Są dwa rodzaje impregnatów. Pierwszy to jest taki, który zabezpiecza przed wodą, przed kurzem, tak jak zastosowano tutaj, nazywa się Impergard. I drugi rodzaj Protegard, jeżeli na przykład taką cegłę stosujemy w kuchni, to zabezpiecza przed tłuszczem, z jakimiś nawet smarami, a nawet przed graffiti, ale to gdybyśmy ewentualnie na zewnątrz <laughs> taką płytkę stosowali.